Lecimy, jest to mecz wygranych oczywiście w tym zacnym turnieju. Free zaczyna od bardzo wczesnego spawning poola, co jest już lekko podejrzane, natomiast STC, Supply Depot i gramy. <laughs> Tu robię jakiegoś olina ciekawego, nie? Zobaczcie, dwie drony na mapie. STC tam sobie wiadomo, coś ćwiczy. No ciekawe. Nie będzie tak do końca barykady, chyba żeby to zrobić dwa supply depoty. Ciekawe. Aha. <laughs> No dobra, szybka mapa nam się zapowiada. Let's go! Ruszamy do boju. To jest naprawdę niebanalnie, <clears throat> jak na to patrzę. <laughs> Aha, ta fabryka pozostała niezauważona, spoko. To się tak broni w ogóle? Nie wiem. O, Marin padł, Marin nie wszedł do bunkra. O jest, o jest. No komedia, komedia. No, Free to jest kozak. Te oliny. Te kombinacje zerglingowe. Najważniejsze, żeby Marin nie wszedł do bunkra. Ciekawe, czy go zaraz zatrzyma. Ej, no kurczę, jak on wyczuwa, kiedy to wyskoczy chyba. <gasps> Złapał mu tego Marina, no nie wierzę. I co? Czemu sprzedaje bunkier w ogóle? No w sumie można uznał, że lepiej. A, bo żeby teraz mieć pieniądz na tego, na Wulta i teraz jak on go zrobi na mapie, znaczy Heliona w sumie. Jak on go zrobi na mapie, zaraz wróci, to może wszystko wysprząta tym jednym Helionem. Jest jeszcze nadzieja dla Terrana. Co za czysty esport my tu oglądamy. Krystalicznie czysty. Coś przepięknego oglądamy właśnie. Rewelacja. No i co teraz, panie Zergu? Wracają drony do roboty. Tutaj trzeba chyba Creep Colony zagrać na wszelki wypadek. No, no, no. Ale w tym miejscu ja bym chyba w wydobyciu tak prosto ustawił. A w sumie jak zrobi, tak będzie pewnie dobrze. Jeszcze jedna drona atakuje Heliona. Free musi znaleźć pieniądze na Sunkena. To jeszcze troszeczkę, troszeczkę naprawdę. <laughs> Jakieś SCV-ki w ogóle były. Tutaj Command Center ląduje, żeby zacząć pracę. Tu ten Helion biedny się szarpie z dronami. Rozdzielić po jednej w każde miejsce i tyle. I teraz Lingi i Sunken i do widzenia. No, 10 dron pracuje.
Te 3 SCV, nie wiedzieć czemu. Tak daleko. Aha, i teraz drugiego Sunkera musi zrobić. To jednego by dobrze postawił, to byłoby chyba ok. No ale dwa to już jest takie bardzo, bardzo dobre pokrycie okolicy. No dobra, chyba resetujemy rozgrywkę i zabawa będzie się toczyć dalej. Piękna rozgrywka, trzeba przyznać.
Co za esportowa rozgrywka, tak sobie myślę o tym, co się dzieje. A tu jest w ogóle <laughs> barykada z fabryki i z koszarów bez dobudówki. Tu są jak trzy sunkeny w pierwszej bazie. Ja się zastanawiam, czy oglądamy mecz początkujących graczy, czy może jednak nieco lepszych zawodników. No ale Free ma przewagę i tego odmówić mu się nie da. Ale z jakim trudem, z jakim oporem on zajmuje drugą bazę, nie? Ta saturacja tak postępuje raczej wolniej niż szybciej. No, śmieszne jest w sumie. Oglądamy, co się dzieje. W tej dość śmiesznej sytuacji, trzeba przyznać. Czas na w zasadzie finish. Te hydraliski no nie mają, nie spotkają się z żadną odpowiedzią. A, to jest szybkość do hydralisków, a wygląda jak szybkość do roachy, no ale wiadomo, że on gra zergiem z jedynki, więc to nie może być szybkość do roachy. No i tutaj właśnie, <laughs> tak jak mówię, on już powinien tymi hydralami wygrać. No spoko, początkowy atak Free, czyli zraszował, szybko zaatakował dronami i zerglingami i wygrał, nie? Niesamowite, że to wszystko tak ładnie wypaliło. No Free Point to jest naprawdę jakiś geniusz, jeżeli chodzi o tego moda. Cytadela, pierwsza mapa dla Free. Ta rura. Zobaczmy, co się wydarzy w takim razie na kolejnej mapie. Jest, co to za mapa? Momencik. Neo Isles of Siren. Tak się nazywa ta mapa. DSTC oczywiście na niebiesko w dolnym lewym rogu. O, tutaj trzeba wydobyć surowce, żeby poszerzyć przejście chyba. Może nawet odblokować. Chwila, zobaczmy. Ty, faktycznie. A dziś chyba tu jest możliwe, że wąskie przejście, ale nie mam pewności. O wow, jaka mapa. Ej, tu jest jakieś w ogóle obejście jakieś takie, że tu masz ekspansję taką w ogóle. Wow, ale mapa, ale... A gdzie zawiał wicher wyobraźni? W ogóle w tle tutaj, czy tam no spada jakiś opad radioaktywny, zielony, co się dzieje? Już nie wiem w sumie jakiego koloru jest opad radioaktywny, jeszcze nie widziałem. Mam nadzieję, że nie zobaczę.
Czyli tak, można tu wydobyć minerałki, odblokować sobie bogaty gaz, to też bogaty gaz. A, to oni go... Aha, ej, to jak się wychodzi na mapę? Co jest? To jest wyspowa Czy wyspową mamy? To są wyspy, ty. I dlatego, ty, patrz pan, zobacz, co on robi. Dlatego najpierw dwie hacze, a potem spawning pool. O, wow. Wyspowa mapa, jaka wiksa. Marcin James, witam mocno, cześć, cześć. Ale zrobili, ale wymyślili. Magicznie. Bardzo szanuję ten pomysł. Ale jakie to są w ogóle mindgame'y? STC w tym turnieju dzisiaj, jak grał na Spirita, robił tylko jednobazówki. I w tym momencie, jako Zerg, ty nie wiesz, czy to jest jednobazówka, czy dwubazówka. W sumie co on jeszcze zobaczył? W sumie widział, że tutaj nie ma bazy, ale może być tu i może gdzieś tutaj też teoretycznie, nie? Więc w sumie jako Zerg to nie wiedziałbym, czy to jest... No ale jest duża szansa, nie? No bo w sumie dwie rafinerie też i tak dalej. No nie, no raczej wiem. No i co bym zrobił, to <laughs> sunkeny oczywiście. W każdej bazie sunkeny, sunkeny, sunkeny. Tutaj też w pierwszej bazie postawi. Jednego mógłby zagrać. To jest po prostu niesamowite. Jeden oliduje z jednej bazy, drugi robi cztery bazy bardzo szybko, bez gazów, nie? Żeby wykorzystać jak najbardziej. Tu jeszcze Overlorda uda się złapać. Ach, bo to nie będzie tylko jeden medipack, tylko będą dwa. O wow. Nie, no dzieje się, dzieje się. Jest ciekawie.
Pięknie, pięknie. Zerg pięknie. Chyba straci tę haczerkę, no ale ma jeszcze przecież dwie pozostałe, więc jak zagrał zachłannie i straci tylko jedną z czterech baz przecież, to jest okej. Chyba że jeszcze uda się zaatakować dalej. Może dlatego robi po dwa sunkeny wszędzie. Tutaj też będzie. Hydra Den zagrany. Bogaty gaz jest eksploatowany. No jak dojdzie do hydrali, potem jakieś dropy, no to chyba będzie w miarę z górki. Ale Hellbaty to jest dobry pomysł. Teraz jeszcze żonglerka. Trochę tego leczenia też trzeba. Nie no. Miazga, miazga. I teraz ciekawe, czy zaatakuje haczem. Nie no, to na pewno Sunkena nie może męczyć, bo to za potężna struktura. Ale nie ma czegoś, co by te hacze właśnie ratowało. No i GG. Czyli jednak well played. Brawo Terran. Docisnął go, dojechał. No to Free może jakby nie zrobił jednej haczy, tylko szybciej przeszedł w hydraliski, nie? To by było dobrze. Ale STC konsekwentnie jak dostaje Terrana ze StarCrafta 2, to cały czas jednobazówki wali. Tam wiadomo, są ekspansje za tym, ale zawsze trochę przycisnąć chcę. Lecimy dalej. Free kontra STC. Co tam się wydarzyło? Z cyklu opowieści z wariatkowa. Dziś rano na palarni wysłuchałem wykładu na temat bezsensowności teorii ewolucji Darwina, gdzie głównym <laughs> argumentem było, skoro niby ewolucja tyle trwa, a ludzie pochodzą od małp, to jakim cudem z tych małp w Afryce nie powstali nowi ludzie?
<laughs> O mój Boże, więc odpowiedziałem, patrząc z powagą rozmówczyni prosto w oczy. Jak patrzę na niektórych, to mam wrażenie, że dopiero z drzewa spadli i to na łeb. <laughs> Jezu. Mówisz, takie dyskusje tam macie na palarni. <laughs> No, zawsze jakoś czas minie. <laughs> Ubogacony o tę <laughs> rozmowę, teraz możesz iść dalej w życie. <laughs> O ewolucji. Czemu część małp nie ewoluowała? Kiedyś coś tam też słyszałem w jakimś podcaście, że to właśnie jest kwestia ewolucyjna, że część osób właśnie ma jakieś tam cechy. Znaczy, może i tak, że różni ludzie mają różne predyspozycje, nie? I że to jest oczywiście duża, duża część ewolucji, bo nigdy nie wiadomo, co nam się przyda, nie? Czasami może będzie bardziej się opłacało być osobą wątpliwą moralnie z punktu widzenia przetrwania i dlatego ewolucja niektórym daje takie skłonności do robienia rzeczy raczej postrzeganych teraz jako mocno negatywne, ale w obliczu przetrwania, jakby coś się wydarzyło dzikiego na świecie, brak prądu, to mogłyby być to cechy dające przetrwanie. A o to głównie mózgowi chodzi. Na palarni zawsze najlepsze rozmowy. <laughs> Tak, ten papieros dodaje intelektu prawie jak okulary. Ja mam wrażenie, że tutaj właśnie wchodzą cztery mariny i wygrywają grę. STC! Jak dzik w paśnik właśnie wjechał. Tylko dronami można się bronić, ale cwany terran oczywiście tak się ustawia, że nie można tak łatwo dronami go okrążyć między ekstraktory. Ależ to jest rozegrane wzorowo, panie, jak fachowiec. Jak wściekły byk. Dawaj jeszcze jedną dronę, dobrze. Nie no, rewelacyjna presja. 5 marinów, dobrze mówię? 4 nawet mariny. I SCV były w stanie zniszczyć 11 dronek, no to o czym my tu rozmawiamy? Dobry rush, panie STC, jak zawsze. Mocna presja z ekspansją i zabawa. To są zerglingi bez prędkości, także w ogóle się nie trzeba tego obawiać. Creep Colony powstaje. A, barykada pełna, to też mądre posunięcie, żeby częściowo blokowała hatcha, a częściowo zaraz inne budynki. I w ten sposób chyba się obroni. Chociaż z lewej strony być może jest przejście. Wycofuje rannego Heliona. Czy jest przejazd? Czy nie ma przejazdu? Chyba jednak nie da się.
<laughs> Sotanie, no jak wiadomo, to wiadomo, tak? <laughs> Jak wiesz, to wiesz. Co ty się tam będziesz kłócił, no jak wiadomo, to wiadomo. <laughs> 8 Helionów, trochę Marinów, ale na tyle Sunkenów to absolutnie nie ma prawa się przebić według mnie. No zobaczymy. No, nie ma zaskoczenia. 7 Sunkenów, syn. Potęga. <clears throat> Hellbaty do pierwszej bazy chyba chcę przerzucić. Jaka brudłorowa ekspansja daleko na mapie, nie? Nieźle, nieźle. Kurczę, hellbaty jak niszczą lingi. Ale mutaliski zaraz wyskoczą. Tutaj między minerałki można by wrzucić te hellbaty. Nie rozumiem czemu. O właśnie tutaj. Czemu on je tutaj zrzuca po lewej stronie? No i jak trwoga, to do mutaliska. Zatopiony. Jeszcze coś z tych hellbatów próbuje STC wycisnąć. Robi turety u siebie w bazie. No wiele hellbaty nie zrobiłem.
15 mutali. No i rewelacyjnie wyłapany Siege Tank, chociaż mutaliska stracił, ale to i tak się myślę, że mu opłacało. Patrząc na koszty jednego mutaliska i Siege Tanka, to wymiana 1 do 1 dla Zerga jest korzystna. Mutalisk za tanka warto brać. Co tu się dzieje z tymi sunkenami? Więcej sunkenów, ale podoba mi się, że tu zero w ogóle. O, wysyła Mariny po mapie STC, połączył kropki, że gdzieś coś tutaj faktycznie jednak mogło zostać zagrane. Muty niszczą Tora. Niezłe te muty. Jak widać, taktyka działa. 120 punktów zdrowia mają te mutaliski. Polują na siebie zawodnicy wzajemnie. O tak, to jest taka... O nie, Tora! W Medivaka z Torem jednocześnie zniszczył. Tor był podwieszony i... No i zawisł. Bida. Naprawdę fatalnie. Terran nie może dosłać sensownych posiłków, a teraz nawet jego cały natural zostanie zamutaliskowany i nic nie zrobi z tym STC. Chociaż, dobra, cofa się wojskiem. Tą główną bandą. Aha, no na pewno Command Center tutaj będzie zabezpieczony. O, ty cwaniaku jeden, bo tu na tej mapie można zniszczyć asymilator, wtedy zawalają się skałki. I jak widać, przejście zostało zawężone i teraz Tor nie przejdzie swobodnie. Mariny jeszcze przechodzą, SCV też, ale jak drugi asymilator zostanie zniszczony, to już nic nie przejdzie. <laughs> Ale ta mapa jest skandaliczna. Bardzo dobra dla dropów, desantów, mutalisków. Takich rzeczy.
Ostatnie tchnienie STC. Ostatnia próba. On to chyba tutaj zrobił ładną robotę, no ale Zerg, jak widzicie, lingami to jakoś obronił. Muty dalej świetnie się bawią. Nie do obrony jest pierwsza baza Terrana, po prostu nie masz asymilatorów, nie masz skałek, tam jeszcze skan poleciał w dolny lewy róg mapy STC, zobaczy, że jest tam jeszcze baza Zerga. No i GG. Free jest naprawdę mega mocny w tego moda. GG.